No cześć kochani, zaczynamy kolejną naszą przygodę. Tym razem będzie to przygoda amerykańska. Jedziemy teraz na lotnisko i lecimy do Londynu. I z Londynu już będziemy lecieć do Stanów. No.
Cześć.
Trzymajcie się, pa. No, wylądowaliśmy w Londynie. Już jesteśmy w hotelu, zjedliśmy sobie kolacyjkę i czekamy do jutra, bo jutro w sumie stąd lecimy. Gdzie?
Do USA!
<laughs> Tak, do Las Vegas lecimy stąd i tam będziemy zaczynać naszą podróż. Pa. Witam w kolejnym dniu. Jesteśmy już na lotnisku w lounge. Czekamy za lotem już do Las Vegas. Jesteśmy po odprawie i mam nadzieję, że jeszcze pewnie jedna odprawa już przed wejściem do samolotu, bo do Stanów tak to wygląda. I mam nadzieję, że szybko dolecimy. Lecimy 10,5 godziny jest w teorii. Mam nadzieję, że będziemy szybciej. Już pewnie się odezwiemy, jak już wylądujemy z Las Vegas. To papa. Witamy Was w Las Vegas. I już teraz będziemy korzystać z uroków tego miasta. Zobaczymy. Już jesteśmy w hotelu. Temperatura w Las Vegas obecnie to tak jest około między 15 a 20 stopni, więc jest tak powiedzmy średnio ciepło, ale mamy hotel z basenem podgrzewanym. Jak wiadomo, Olga już śmiga w nim. <laughs> Koniecznie. No ja dzisiaj chyba jednak nie zdecyduję się wejść, jestem po prostu za bardzo zmęczona, jetlag, ale próbujemy jakoś przetrwać do wieczora, żeby jak najszybciej nam minął. Jak jest?
Super.
Krzyknij głośno. No.
Super.
<laughs> Dobrze. <laughs> Szczęśliwe dziecko. <laughs> Witajcie w kolejnym dniu. Dzisiaj jedziemy na Grand Canyon, ale po drodze zwiedzamy fajne miejscówki. Jesteśmy w miejscowości Seliman. Tutaj był nagrywana Złomek. Kojarzycie tą bajkę? I film był, nie? Auta po prostu, film auta. I tu jest akurat droga Road 66. Bardzo fajna miejscówka. Którego poznajesz? A, tego autka. <laughs> Najstarsza droga w Stanach, ciągnąca się prawie przez cały kraj. Teraz znaczy jest ona już mało używana, bo są lepsze drogi, ale historię ma nawet poświęcone z muzeum, jest poświęcone tej drodze.
Pamiętam go.
Pamiętasz Złomka?
Tak.
<laughs>
Możemy iść tam? A ta policja to policja.
No, to policja, to też była właśnie chyba w filmie, nie? Tu wszystkie te auta.
Policja była.
Weszliśmy teraz tutaj do sklepu Road 66. No taki, o, znana Marilyn Monroe. No, fajna czapeczka. Olga. Coś nas wołają. Tutaj. O, jakie fajne. No. Rozumiem, że to jest pewnie do kupienia po prostu też, nie? <laughs> Fajne. Harley Davidson to będzie? Tutaj. Fajne.
3, 2.
No już. To powiedz mi, Alex, jak ci się podoba tutaj? Podoba ci się, czy się nie podoba jako dla...
No ogólnie tak, że no, te auta dla dzieci stanowią bardzo fajną atrakcję też, ale sklep nie aż taki fajny. W sklepie nie było nic za dobrego.
<laughs>
No i to wszystko.
Okej.
Jesteśmy w Grand Canyon i zaczynamy nasze zwiedzanie. Zdjęcie musi być, koniecznie. <laughs> Zaczynamy zwiedzać. Jest bardzo ładna pogoda, pięknie. Na razie jest początek. Grand Canyon, jedno z najbardziej niezwykłych miejsc na Ziemi. To gigantyczny kanion w stanie Arizona wyrzeźbiony przez rzekę Colorado przez miliony lat. Jego strome ściany sięgają ponad 1800 metrów w dół, odsłaniając warstwy skalne starsze niż dinozaury. Gdy słońce oświetla czerwone i pomarańczowe klify, krajobraz zapiera dech w piersiach. To cud natury, który trzeba zobaczyć na własne oczy, by naprawdę poczuć jego ogrom i majestat. Widoki są imponujące, naprawdę. Wow. Coś niesamowitego. Zastanawiałam się, czy tu przyjechać, ale zrobiłabym błąd, gdybym tego nie zrobiła.
Jak wrażenia?
Jakie wrażenia, Arek?
No zajebiste, nie?
No, <laughs> super.
Widok nieziemski po prostu, coś pięknego.
Jest coś, no. Coś po prostu, czego no nie zobaczy się.
Coś, czego człowiek nie zepsuł po prostu.
Tak. I oby jak najdłużej zostało, nie? Chociaż tutaj Amerykanie o to dbają. Idziemy jeszcze z drugiej strony. Zobaczymy. Jest pięknie. Dobrze, że mnie namówiłeś na to, powiem ci.
Dobrze.
Ta.
No dostać się tutaj nie jest łatwo.
No. Tym bardziej, że jak się ma tam czas ograniczony. Pięknie. Powiedz mi, moja kochana córeczko, jak ci się to podoba?
No tak, no ładnie jest i wysoko. No.
A widoki na ile byś oceniła? Od 1 do 5?
5.
5? No. Oceniasz od 0 do 5?
0 do 5.
Opanuj się. Zostaw mnie.
5,5?
5,5. Super, to samo.
Another 3 died. Out of 12 people, only 3 made it out that day because they thought that was a whole lot farther or a whole lot closer than it actually is. Now that little 6-foot river is actually over 100 yards <laughs> across. Now, any idea how deep the canyon is? A mile deep.
Tam idzie.
Rzeka.
O, to jest idzie noga, tak po prostu stoję.
Grand Canyon Colorado.
Tak?
Nie wiem, gdzie jedziemy, ale gdzieś idziemy do autobusu za panem, bo gdzieś podjedziemy w kolejny punkt widokowy.
A teraz idziemy gdzieś. Tak, bo tutaj shuttle busy jeżdżą takie, nie? Żeby się szybciej przemieszczać. Ale te na samym początku to są aż w sumie dwa punkty takie widokowe, trzy nawet, nie?
Tak, no z każdej strony zupełnie inaczej to widać i z każdej zajebiście.
Tak. No, naprawdę super. Super wycieczka, mamy piękną pogodę. Powiem, że w lipcu, w sierpniu to tutaj ciężko by było wytrzymać.
W sierpniu nie, mój ulubiony miesiąc. Ale lepiej za
Tam właśnie jest pociąg przyjeżdża. No tam dalej kawałek.
O.
Widzieliśmy pociągi były. A teraz nie wiem, idziemy gdzieś, ale w sumie nie wiem gdzie, bo nie słuchałam.
Nie wiem.
<laughs> No.
Na basenie, ale mama mówi, że jak wrócimy, to już będzie wiem.
Ale gdzieś nas podwieźli i idziemy. Oczywiście Grand Canyon to nie tylko takie piękne widoki, ale też ogólnie park, po którym można chodzić, jeździć, jak tam kto woli.
Yep, those are upstairs. Upstairs to the left. If you want to check out the Navajo rug.
Idziemy chyba do góry możemy wejść. Też z góry sobie.
Muzeum, no powiedzmy, muzeum z giftami. <laughs> A, tak, ale tutaj jest coś do góry chyba można też wejść. Sobie wejdziemy. Idziemy do góry. Jakiś widok pewnie tam będzie. Może gdzieś przez okienko będzie widać. <laughs> Przez mini. O, takie widać. Ładne widoki. Szliśmy tutaj na kolejną miejscówkę. I tutaj taki piękny domek. Widzę. Czy domek? No to pewnie nikt tam nie mieszka, ale jakiś po prostu budynek, który ładnie się komponuje.
Tak ja mam 20%.
No.
Google says about 3 to 4.
To
I think you can triple that number.
bardzo ładne. Domek. Widzę. Czy domek? No to pewnie nikt tam nie mieszka, ale jakiś po prostu budynek, który ładnie się komponuje.
Tak ja mam 20%.
No.
Google says about 3 to 4.
To
I think you can triple that number.
bardzo ładne.
Na pewno fajna byłaby tam restauracja z takim pięknym widokiem. Tutaj są domki. To są restauracje, można sobie zjeść. O. Oczywiście to wszystko ma swoją historię. Idziemy. Idziemy. O Boże, a tu jeszcze będzie trzeba wejść do góry. Chyba że tam podjadą po nas na dół. No widoki są wiadomo ładne, ale wejście do góry nie będzie już takie fajne. Mam nadzieję, że warto. Dosyć bardzo nisko schodzimy. Jesteśmy
Jesteśmy mega wysoko.
mega wysoko, ale w sumie już mega nisko zeszliśmy, nie? Więc jesteśmy dosyć nisko, wysoko.
No nisko nawet weszliśmy.
No ale powiem tak, ja się nie mogę napatrzeć na te widoki, nie? Są przepiękne.
No i nie mogę potem w dół.
Tutaj.
All right, guys, so right here, I usually do like a really cool panorama shot. So if you want to line up, I can get everyone like right in the middle, and then a nice panorama shot from here, okay?
Olga. Idzie. Chodź tutaj. Daj rączkę. Uwaga.
I to przyszliśmy zobaczyć? A, chyba aż tam musimy zejść, by to bardziej zobaczyć. A, no tak. No wygląda to fajnie. <laughs> Jecie hot dogi amerykańskie i powiedz, Alex, jak ci smakuje?
Pyszne są.
Dobre?
No.
<laughs> A tobie?
Amerykański shit.
<laughs> Jeśli chcielibyście na przykład przenocować się na Grand Canyonie, to tutaj jest strona do tego hotelu. To jest ten hotel. Tu z tymi domkami, co tam były. A tutaj co robi nasza gwiazda? Gwiazda! <laughs>
Jeszcze stójkę.
No, hejka, dotarliśmy już do Las Vegas z Grand Canyonu. Teraz już wracamy do hotelu. A ja Was zapraszam do lajkowania i do subskrypcji. Trzymajcie się, pa!